Michał! Robimy doświadczenie z fizyki.
Nie.
Robimy doświadczenie z fizyki. Michał gotowy? Michał, bo to nie działa. Michał, bo to dalej nie działa. Please, I beg you, work. Działaj albo skończysz jak twoi poprzednicy. Okej, po wielu udanych próbach stwierdziliśmy, że zrobimy następną udaną próbę. Nie działa, nie polecam. Michał. Robimy doświadczenie z fizyki, część druga.
Nie.
Michał, chudszy nie mogłeś być?
No dobra, Michał. Michał. Halo. Michał, wstawaj. Dobra, w takim razie. No. A, Michał, teraz serio, wstawaj. Michał.
Nie mogę.
Michał. Nie możesz? Wstawaj. Wstawaj, tak mocno się nie urządziłem, tylko wybuchliśmy.
Moje wszystko.
Wracamy po reklamie. Natura. Przyroda. Wszystko to na naszej pięknej planecie zwanej Ziemia. Musimy dbać o naszą piękną planetę. Podnieś to! Pamiętajcie, nie wyrzucaj. Wykorzystaj! Okej, z racji tego, iż Michał i ja zaczęliśmy nagrywać, nikt nie został pobity i nikt nie został zastraszony. Wszystko tutaj dzieje się w safe environment i nie trzeba się niczym martwić, prawda, Michał?
Tak.
Więc no, zaczynamy. Okej, miejmy nadzieję, że zadziała. Działa!
O kurde!
To działa! To naprawdę działa! To działa, Michał! Pompujemy. Pompujemy. Drugiego. Nie pytajcie się, gdzie trzymam te balony.
Gdzie trzymasz te balony?
A więc
A few moments later.
Michał.
Poczekaj, nie teraz.
Doświadczenie z fizyki, część druga, chłopie. Uuu, gameplay, Michau_czu.
Zbyt.
Nie, jeszcze raz muszę tego nie Kuźwa. Uuu. O kurna, to są schody. Odszkodowanie. Proszę. Proszę pana, złamałem rękę kolejny.